W poniedziałek 18 kwietnia zorganizowano konferencję prasową w siedzibie warsztatów Rybnickiego Centrum Edukacji Zawodowej, czyli w miejscu odbywania praktyk przez uczestników projektu Dodajcie nam skrzydeł. Celem projektu jest aktywizacja społeczno-zawodowa osób niepełnosprawnych intelektualnie, zagrożonych wykluczeniem społecznym. Dzięki szkoleniom i warsztatom zdobywają one nowe umiejętności i kwalifikacje pomagające odnaleźć swoje miejsce na rynku pracy. Akcja podnosi również świadomość społeczną w pozytywnym postrzeganiu tej grupy jako uczestników życia zawodowego w środowisku lokalnym. Pokazuje również przyszłym pracodawcom niewątpliwe korzyści płynące z zatrudnienia osób niepełnosprawnych. Projekt Dodajcie nam skrzydeł jest realizowany dla 140 osób niepełnosprawnych, uczniów i absolwentów zespołu szkół specjalnych oraz uczestników warsztatów terapii zajęciowej. Każdy uczestnik udział w projekcie rozpoczyna od indywidualnego programu doradztwa zawodowego w wymiarze 8 godzin dla uczestnika, zakończonego skonstruowaniem elektronicznej wersji indywidualnego planu działania. Na spotkaniu z mediami uczestnicy sześciomiesięcznych praktyk zaprezentowali swoje umiejętności. Na naszych oczach powstawały przepiękne torby ekologiczne i flagi.
Projekt Dodajcie nam skrzydeł to projekt finansowany z Unii Europejskiej w ramach Europejskiego Funduszu Społecznego o wartości ponad 1 000 000 złotych. Generalnie punktem wyjścia do realizacji tego projektu była diagnoza, z której wynikało, że uczniowie i absolwenci szkoły specjalnej, naszej szkoły specjalnej w Rybniku, mają duże trudności w odnalezieniu się na rynku pracy. I w związku z tym postanowiliśmy stworzyć jakby antidotum na te problemy. No i wystąpiliśmy do Urzędu Marszałkowskiego o dotację na realizację projektu. Projekt realizowany jest przez 24 miesiące. Właściwie w tej chwili jesteśmy już na ukończeniu jego realizacji. Skierowany jest do 140 osób, uczniów i absolwentów szkoły specjalnej i zakłada realizację szeregu działań. Przede wszystkim jakby działania rozpoczynamy od doradztwa zawodowego. Jest to indywidualne doradztwo zawodowe, które pomaga w określeniu naszym uczestnikom tak naprawdę ścieżki wyboru, ścieżki dalszej edukacji i ścieżki zawodowej. W wyniku tego doradztwa zawodowego osoby kierowane są do udziału w trzech typach jakby szkoleń. Jest to ścieżka A, B i C. W każdej z tych ścieżek, w każdej z tych szkoleń uczestnicy mogą korzystać z warsztatów doradztwa zawodowego, z warsztatów aktywności na rynku pracy, z metod poszukiwania pracy. Uczą się, jak zmotywować się do podejmowania różnych celów, działań, do realizacji swoich celów. Mają zajęcia z tak zwanej arteterapii, czyli uczą się, jak poprzez sztukę radzić sobie z pewnymi problemami. Odbywają szereg wizyt studyjnych. Są to wizyty w przedsiębiorstwach, które z nami współpracują i są otwarte na osoby niepełnosprawne intelektualnie. Następnie osoby są kierowane na staże zawodowe. Są to sześciomiesięczne staże, w których nasi uczestnicy poznają, że tak powiem, środowisko pracy, uczą się, W takich prostych pracach typu sprzątanie, pomoc w kuchni, kelnerstwo, jak tak naprawdę funkcjonować na rynku pracy. Jeśli chodzi o naszych uczestników, myślę, że możemy mówić tutaj już o wielu sukcesach, dlatego że dzięki naszemu projektowi 30 osób znalazło zatrudnienie. Ponad 20 osób uczestniczy w stażach albo te staże w tej chwili już zakończyło. Także myślę, że działania projektu po pierwsze okazują się bardzo potrzebne, a przede wszystkim efektywne i na tym etapie już o tej efektywności, dużej efektywności projektu możemy mówić.
Jest to niesamowicie ważna rzecz, aby uczniowie, absolwenci, osoby niepełnosprawne poczuły się pełnowartościowymi członkami społeczeństwa. A więc główny wymiar tego projektu to właśnie aktywizacja zawodowa, to właśnie włączanie w życie społeczne, to właśnie ta terapeutyczna działka, dzięki którym praca tych osób jest włączeniem w życie społeczne. Odnajdują się oni w pełnieniu swoich ról, bo podobnie jak ich rodzice, podobnie jak ich dziadkowie, jak inne osoby z całego otoczenia wchodzą do pracy, otrzymują za tą pracę wynagrodzenie. Dzięki temu niczym nie odbiegają od całej reszty społeczeństwa.
Udało nam się pozyskać wielu przedsiębiorców, o czym z pewnością była już mowa, bo bez nich tak naprawdę byłoby nam trudno zaktywizować te osoby. Jednym z elementów są staże zawodowe, których jesteśmy świadkami. Efektem pracy jest szycie flag państwowych, kościelnych, także szyjemy torby ekologiczne i to wszystko będzie można kupić tuż przed świętami majowymi, pod koniec kwietnia. Myślę, że to taką wartością dodaną tego projektu jest jakby zwrócenie uwagi osób mieszkających w Rybniku na problemy ludzi niepełnosprawnych. Myślę, że bardzo ważną rzeczą jest to, żebyśmy poczuli taką więź w tych szczególnych dniach. Mam tu na myśli beatyfikację Jana Pawła II czy Święto Konstytucji 3 maja. To tradycyjne okresy, kiedy manifestujemy swoją przynależność narodową. Byłoby miło, gdyby każdy mieszkaniec Rybnika, powiatu, tych flag nie mamy aż tak wiele, ale byłoby miło, gdyby każdy zechciał kupić te flagi właśnie na Placu Wolności, chyba 28 i 29 kwietnia. To nam po prostu bardzo pomoże, a oprócz gratyfikacji finansowej będzie możliwość wykazania się aktem dobrej woli, otwartego serca i myślę, że to nie jest rzecz bez znaczenia.
Przed pierwszym podejściem do maszyny no to straszne obawy. Straszne obawy miałem, jak mi to będzie wychodzić, no ale potem z biegiem czasu już mi to w miarę dobrze zaczyna wychodzić. Już nie jest tak jak na samym początku, bo że kupa poprawek, się wyrobiłem w tym i no dobrze mi to idzie. Jeśli bym dostał propozycję w W takiej dziedzinie no to bym chętnie skorzystał, bo zaczęło mnie to wciągać. Z drobną korektą i nauką no, dalszego szycia bym sobie no może poradził. Nie byłby to dla mnie taki kłopot.
Jestem na warsztatach, szyjemy teraz torby ekologiczne, żeby w ogóle, żeby nie zanieczyszczać tego środowiska, bo środowisko potem są różne choroby.
Osoby niepełnosprawne w Rybniku mają szansę realizować różnego rodzaju projekty z Unii Europejskiej. My w Rybniku ich bardzo dużo rzeczywiście realizujemy. Ten projekt jest skierowany dla osób niepełnosprawnych. Nabywają różnego rodzaju umiejętności, próbują znaleźć zatrudnienie i powiem, że z grupy 140 młodych rybniczan, osób niepełnosprawnych, 30 już znalazło miejsce pracy w zakładach pracy, a tutaj możemy zobaczyć, jak osoby niepełnosprawne szyją flagi. Wszyscy wiemy, pamiętamy, że 2 maja to jest dzień flagi, więc łączą to, co jest przyjemne i pożyteczne dla nich, czyli nauczyć się szyć flagę, skroić materiał, wyprasować i przy okazji zarobić parę groszy dla siebie. Wszystkim ja zapraszam w imieniu tych osób niepełnosprawnych 28, 29 do Rybnika na Plac Wolności. To jest dawny budynek kasy biletowej. Tamte flagi będzie można kupić. Cena 8 zł. Pomaga się osobom niepełnosprawnym, ale spełnia się również patriotyczny obowiązek. 2 maja zachęcamy wszystkich do wywieszenia flagi w naszym mieście.
Na koncie organizatorów projektu Dodajcie nam skrzydeł jest sporo sukcesów, a najważniejszym i najbardziej spektakularnym jest z całą pewnością fakt, że już kilkadziesiąt osób niepełnosprawnych znalazło stałą lub dorywczą pracę. Tego faktu nie można przecenić.